Co zrobić, żeby wycisnąć z oszczędności trzymanych w banku możliwie jak najwięcej? Czasy są takie, że trzeba się nieźle napocić i pokazać muskuły, żeby to było możliwe. Dlatego spotykamy się dzisiaj na siłowni, pod gołym niebem. Stopy procentowe są najniższe w historii, szorują po dnie. Najważniejsza wynosi tylko półtora procenta. Oprocentowanie depozytów w banku niewiele wyższe, a po potrąceniu podatku Belki, sami wiecie, zostaje niewiele. Poznajcie Karola, który chciałby wyciskać ze swoich oszczędności znacznie więcej niż dotychczas. W związku z tym zaleciłem mu serię katorżniczych treningów, dzięki czemu zbuduje odpowiednią masę mięśniową. Mając odpowiednio wyrzeźbione mięśnie, można wycisnąć ze swoich pieniędzy nawet trzy i pół do czterech procent w skali roku. Jak to osiągnąć? Przede wszystkim kręcąc się między bankami. Tu trzy i pół procent na dwumiesięcznej lokacie, tam cztery procent na pięciotygodniowej, tu trzy procent na sześciomiesięcznej. Większość banków ma najlepsze oferty wyłącznie dla nowych klientów. Nie ma więc innego wyjścia, jak kręcić się między nimi i przenosić pieniądze z jednego banku do drugiego. W tej z powrotem. Tak jak Karol. Drugi pomysł to wybrać sobie bank z dobrą ofertą depozytową, a następnie przenieść do niego wszystkie swoje domowe finanse, a więc karty, debety, kredyty. No, ale to jest, jak widzicie na załączonym obrazku, ciężka harówa. Jest też trzeci sposób, którego tak naprawdę nie polecam, bo jest zbyt ryzykowny. Połowę pieniędzy położyć na bardzo dobrze oprocentowanej lokacie, na przykład pięć procent w skali roku albo i więcej, a drugą włożyć w ryzykowny fundusz inwestycyjny. W bankach są takie pakiety, ale nie podobają mi się zbytnio ze względu na to, że na funduszu można stracić więcej pieniędzy niż zarobisz na lokacie. Taki biznes opłaca się tylko wtedy, kiedy i tak chcesz zainwestować w fundusz inwestycyjny. Wtedy lokatę wykorzystujesz jako przyjemny dodatek do czegoś, co i tak byś zrobił. Pocę się od samego patrzenia na to, jak ćwiczy. Widzicie te pięknie wyrzeźbione muskuły? Ale niestety nawet najlepszy biceps nie wystarczy, żeby zarobić pieniądze na lokacie, jeśli twój bank z tobą tak pogrywa, żebyś i tak nie zobaczył z nich ani grosza. A niestety znam już takie przypadki. Politykę ujemnego oprocentowania pieniędzy klientów stosuje ostatnio bank P K O B P. E, obniżył oprocentowanie konta oszczędnościowego z jednego procenta do trzech dziesiątych procenta w skali roku i to przed opodatkowania belką. Jednocześnie bank ten pobiera od klientów jednozłotową opłatę miesięczną za prowadzenie konta oszczędnościowego. To oznacza, że jeśli ktoś trzyma na takim koncie mniej niż pięć tysięcy złotych, to wyjmie z niego mniej niż wpłacił.
No, moi mili, wydaje mi się, że budowanie oszczędnościowej masy mięśniowej u Karola na dziś można uznać za zakończone. Wnioski? Jeśli wydaje Wam się, że ujemne oprocentowanie pieniędzy w bankach dotyczy tylko tak dziwnych krajów jak Szwajcaria, to niestety jesteście w grubym błędzie. Już nawet trzymając pieniądze na zwykłym, najzwyklejszym rorze, który jest nieoprocentowany, a bank pobiera zań miesięczną opłatę za prowadzenie, tak naprawdę musimy godzić się z ujemnym oprocentowaniem swoich pieniędzy. Taka prawda.